Nie chowaj się do My jesteśmy tylko taką delikatną przylepką do ciebie. Do ciebie tak wiesz, jak pasujemy, jak ten. Co? Iść do oka, albo coś tam. Róża, róża.
Już teraz można. O, Jacek też, tak.
Będziemy wisieć na słupie.
Raz,
Janek, ten, śledzisz mnie. Jesteś łobuz, a gdzie masz moje ten? Masz moją kartę?
Te miesiące dziesięć, nie? A chodzi o to, żeby wprowadzić przerwę też na ale myślę, że będzie to tak samo u nas, że ja wyjeżdżam.
Wszyscy
Ale wiesz,
Wiesz, mówimy o papierosach.
Mi się wydaje, że to z jakiegoś teatru.
O, są. Co takie spóźnienie?
Żebyście to poćwiczyli, ja nie wiem.
Lewina nie będzie. Przeżywa jeszcze.
Myję. Powie no tak, tak, proszę bardzo.
Będę głośno mówił. Będę głośno mówił, bo inaczej przekrzyczę. Dobry wieczór Państwu. W imieniu Rady Oddziału N S Z Solidarność w Brzegu oraz członka zarządu regionu witam Państwa jak co roku na opłatku Solidarności. Witam księdza prałata Bolesława Robaczka. Witam pana starostę Macieja Stefańskiego, wiceburmistrza Stanisława Kowalczyka, pana burmistrza Grodkowa Marka Antoniewicza, burmistrza Niemodlina, naszego mieszkańca Mirosława Stankiewicza, wicestarostę Ryszarda Jończyka. Witam pana doktora Solidarności osiemdziesiąt Wrocławia Zbigniewa Półtoraka.
Nadinspektora Państwowej Inspekcji Pracy Wacława Bujnowskiego. Witam wszystkich dyrektorów, prezesów spółek miasta Brzeg. Serdecznie witam. W imieniu, w imieniu Solidarności Brzeskiej życzę Państwu przed Dzień Bożego Narodzenia zdrowych i wesołych świąt, szczęśliwego Nowego Roku dla całych Państwa rodzin. Dziękuję. Proszę.
Przede wszystkim już zamieniłem słowo, że Kazimierz ma dobrą pamięć, bo tu wymienić wszystkich bez kartki, to znaczy, że Kaziu, jesteś dobry. E, szanowni Państwo, Szanowni Państwo, oczywiście na początku, jak już jestem przy Kazimierzu, chcę podziękować Kazimierzowi za to, że robi takie spotkania przed Bożym Narodzeniem, przed Wigilią, bo rzeczywiście serce rośnie, jak, jak widzę tyle ludzi, nawet tam w drugim pomieszczeniu. To jest bardzo ważne, bardzo istotne, że się integrujemy, czujemy tą solidarność. To jest bardzo ważne. Chcę jeszcze powiedzieć o drugiej sprawie. Proszę Państwa, siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego jest y, projekcja filmu Pięć dni wojny. Y, ściągaliśmy ten film bardzo długo, ponieważ ten film jest ciężko ściągnąć, ponieważ Rosja y, absolutnie zanegowała ten film. Y, do Unii Europejskiej zwróciła się z prośbą, żeby nie emitować, żeby nie przekazywać tego filmu. Ona dotyczy oczywiście napaści na Gruzję, więc zapraszam o osiemnastej trzydzieści, siedemnastego, osiemnastego, dziewiętnastego. Tu w Brzeskim Centrum Kultury będzie ten film wyświetlany. Naprawdę wspaniały film. Zobaczycie to, czego nie wiemy. I zobaczycie to, ponieważ, ponieważ jest ten film też i poświęcony Lechowi Kaczyńskiemu, bo jak wiecie, nasz prezydent świętej pamięci zrobił wszystko, żeby tą wojnę prze-, przerwać i wiecie o tym doskonale, że on zmobilizował prezydentów, żeby się postawić, żeby zasygnalizować, że to jest wbrew prawu. No i potem zapłacił za, tego, za to wielką cenę. Nie tylko on. Wracając już do dzisiejszego dnia, e, szanowni Państwo, życzę Wam oczywiście zdrowych. Ksiądz prałat miał takie powiedzenie, a w związku z tym, że jestem pierwszy, to już mnie nie wyprzedzi. Więc powiem tak, jego słowami. Życzę Wam zdrowia, zdrowia, jeszcze raz zdrowia, resztę to sobie sami kombinujcie. Dziękuję bardzo.
No dobra. Teraz proszę kolegę Zbyszka.
Kochani Państwo, ja chcę powiedzieć, że zawsze z radością przyjmuję zaproszenie do Was na Wigilię, ponieważ tu jest ten klimat tych naszych solidarnościowych, najlepszych młodych dni i naszych najlepszych wspomnień, gdzie się integrowaliśmy, gdzie mieliśmy czas dla siebie i tak jak podkreślił tutaj pan starosta, rzeczywiście ta wypełniona sala i przed nią dowodzi tego, że rzeczywiście nie zapominamy, że jesteśmy z tej samej rodziny, że te same wartości nas zawsze łączyły i łączą w tym naszym działaniu. Ktoś mógł powiedzieć, i takie głosy się odzywają, że nie udała nam się ta Polska, bo nie zmaterializowały się te nasze wielkie przesłania z lat osiemdziesiątych, ale zaraz musielibyśmy mu odeprzeć, że jeśli się nie udała, to też jest w tym nasza wina, bo to my też musimy przeć, żeby te zmiany się dalej dokonywały i one się dokonają, bo Mojżesz jak wyprowadzał naród wybrany na pustynię, to też nie zakładał, że od razu ten naród zupełnie zmieni swoje oblicze i swoją świadomość. I też zajęło to czterdzieści lat, ponieważ prawem mojżeszowym da się jednak, jak się okazuje, socjotechnicznie zmierzyć te zmiany i zobaczyć, że one jednak wymagają długiego okresu czasu, to wyrażam głęboką nadzieję i mam nadzieję, że nie będę odosobniony w tym i Państwo będziecie ze mną w tym, że to czwarte dziesięciolecie, w które wchodzimy licząc od osiemdziesiątego roku, pozwoli zgubić, zgubić wreszcie te pierestrojkowe modły, które w Polsce są odrabiane, a zwłaszcza medialnie tak bardzo wspomagane. Myślę, że czas tych, tej pierestrojki, która sobie z, z tamtym systemem ułożyła układankę i osobową, i polityczną, dobiega końca. Wyczerpuje się ich panaceum, bo tak oni twierdzili, na zmiany dem- demokratyczne i to na bezkrwawe zmiany demokratyczne. Wzory wzięli, to wiecie Państwo, z Hiszpanii, gdzie po Franco też nie doszło do wielkich rozliczeń, ale tam się udało szybciej zgubić tamten system, nie? Mam nadzieję i tego głęboko wszystkim życzę, Polkom i Polakom, żeby jak najszybciej nam się udało zgubić znamię tamtego systemu, żeby te przemiany zaczęły iść w kierunku obywatela, a nie tylko bogatych, bo obecnie gloria spływa i pieniądze na bogatych, bo i oni mogą i mają największe odpisy, jeśli się spojrzy choćby na prawo podatkowe. Tym samym chciałbym, korzystając z okazji, złożyć Państwu najszczersze życzenia Zdrowych, wesołych, pogodnych świąt, wszelkiej pomyślności w waszych rodzinach i mówiąc po staropolsku, żeby wam się darzyło w tym dwa tysiące trzynastym roku w domu i w zagrodzie. Korzystając też z okazji, że dwa dni temu obchodziliśmy trzynastego grudnia trzydziestą pierwszą rocznicę i odznaczaliśmy kolegów złotymi odznakami, a nie wszyscy mogli wtedy dotrzeć, bo pogoda nie sprzyjała, miałbym prośbę, żebyście Państwo jeszcze pozwolili, abym uhonorował złotą odznaką Solidarności pana Stanisława Sofińskiego. Zapraszam gorąco. Dziękując tak jak tym działaczom, którym już wręczaliśmy, internowanym z Brzegu. Oraz koledze Lucjanowi Żońskiemu. Tak, tak, nie przy, przy, Niech to będzie dowodem i śladem po tym, że ta działalność tych lokalnych związkowców tutaj ziemi brzeskiej zasługuje na szczególne wyróżnienie. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz wszystkim Państwu miłego opłatka.
Tak, inspektor Wojnowski, tylko sekundę.
Drodzy Państwo, związki zawodowe wypełniają szczególną rolę w demokratycznych państwach współczesnego świata. W tej dziedzinie w sposób szczególny podkreśliły swoją wiarygodność w obronie interesów pracowniczych. Państwowa Inspekcja Pracy, którą reprezentuję, bardzo dużą wagę przywiązuje do współpracy ze związkami zawodowymi. Państwo jesteście bowiem naszymi naturalnymi sojusznikami w zakresie spraw ochrony pracy. Chciałem przede wszystkim Państwu przypomnieć, że wszystkim Wam winna towarzyszyć świadomość, że przede wszystkim służycie ludziom, a niejednokrotnie jesteście ich jedynymi obrońcami i powiernikami. Proszę Państwa, w nadchodzącym roku, trudnym roku, który już, jak sądzę, nie będzie zieloną wyspą, jak to kreują rządzący, przed Państwem trudne chwile.
Wielu pracodawców zapowiedziało bowiem zwolnienia grupo-, grupowe i zwolnienia pracowników. Państwo muszą mieć zatem odpowiednią wiedzę w zakresie technik negocjowania z pracodawcą porozumień zbiorowych, porozumień antykryzysowych, porozumień w zakresie zawieszania przepisów prawa pracy. Dzisiaj lider związkowy musi mieć bardzo dużą wiedzę, kompetencje, nie wystarczy upór, dociekliwość, musi być z zakresu prawa pracy tak samo mądry, jak i pracodawca. Państwo jesteście w tych porozumieniach zbiorowych stroną równoprawną, a zatem tyle samo macie do powiedzenia w negocjowaniu tych porozumień zbiorowych. Chciałbym zatem Państwu życzyć w tym nadchodzącym trudnym roku przede wszystkim wytrwałości i uporu, a najważniejsze zdrowia i osiągnięcia skutecznych porozumień, które będą z korzyścią przyjmowane przez Wasze załogi pracownicze. Dziękuję.
W imieniu pana starosty, panów burmistrzów, wszystkich burmistrzów, dyrektorów, spółek, prezesów składamy, wszyscy dyrektorzy, burmistrzowie, wicestarosta składa życzenia wszystkim Państwu zdrowych i wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku. Dziękuję, proszę księdza prałata. Modlitwę.
Tak to zazwyczaj bywa, że ksiądz w procesji idzie na końcu. I potem całkiem na końcu też się ksiądz przydaje, prawda? Drodzy Państwo, spotykamy się tutaj w okresie jeszcze adwentowym. Adwent, wiemy, przygotowanie nasze do przeżywania kolejnej rocznicy narodzin Zbawiciela. Ale jest to także przypomnienie, że całe nasze życie to jest duży adwent, a więc czas przygotowania, a szczególnie oczekiwania. I podsumowując te wszystkie życzenia, chciałbym Państwu w imieniu własnym i wszystkich tutaj, całego duchowieństwa naszego deka-, naszych dekanatów brzeskich, wspólnot parafialnych, chciałbym życzyć tego, żeby adwent, jaki przeżywamy, ten nasz wewnętrzny, polski adwent, solidarnościowy adwent, żeby był pełen oczekiwań, ale by one stawały się coraz bardziej spełnione. Bo zaczynamy, przynajmniej ja tak czuję, że gdzieś zaczynamy żyć w jakiejś innej Polsce.
A to przecież nasza Polska. To przecież nasza. Więc to, co jest w tej chwili, co dzieje się nie bardzo, mamy nadzieję naprawić. Chrystus powiedział, pokój daję wam. I spróbujmy tego, tego pokoju, tego pokoju, który my także mamy realizować. Często mówimy, że no, będziemy sobie składać życzenia, życzę zdrowia, bo zdrowie najważniejsze. Trochę prawda, trochę nie. Bo co z tego, że będę bardzo zdrowy, jak będę żył w niewoli? Co z tego, że będę bardzo zdrowy, jak wszyscy będą przeciwko mnie, którzy nie mają racji. I dlatego my życzmy sobie zdrowia polskiego. Zdrowia, które nam naprawiło się przez znak Solidarności. Zdrowia takiego, za które oddało życie sto osób w stanie wojennym, a tysiące płakało, cierpiało. Niektórzy teraz się do tego nie przyznają. Nie chodzi o to, żebyśmy karali, o to, żebyśmy sprawców realizowali to, czego nam życzył Chrystus. Pokoju. Tego pokoju w sercach i tego pokoju w naszej działalności. I jeśli, bo tak mówiłem tutaj panu, że, bo się mówi, czy będzie modlitwa. Nie będę modlił się, bo ja się nie umiem modlić, no ale będziemy się. Drodzy Państwo, kto może, bardzo proszę, komu zdrowie pozwala, stańmy teraz. Tam prosimy księdza prałata z Mikołaja, chodź tu. On tu, widzę, działalność taką ukrytą prowadzi.
Tak, podziemną.
Tak, tak. To trzeba jawnie nam. Chodź ksiądz, chodź.
Żeby podszedł, to ja się prosto.
Ja wiem, on zajęty, bo żona, dzieci, dobytek, to pewnie.
I jeszcze się jeszcze zmieszy.
W imieniu pana Kozłowskiego i swoim witam też. Dobra, drodzy Państwo. Próżno robotnik pracuje, jeśli Pan domu nie zbuduje. Znamy te słowa liturgiczne i dlatego, gdyby nie Boża pomoc, to nas by tutaj dzisiaj nie było. A więc dziękując Bogu za dar życia, za dar łączności, za to, że chcemy z sobą rozmawiać, że chcemy z sobą być, za to dziękujmy temu, od którego tak wiele w naszym życiu zależy. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Amen.
Dziękujemy Ci, Boże, za ten biały chleb, opłatek, owoc ziemi i ludzkiej pracy, który nas tutaj dzisiaj zgromadził. Pobłogosław nas i te opłatki, którymi będziemy się łamać i składać sobie wzajemnie życzenia świąteczne, dzieląc się miłością, życzliwością i pokojem. Obdarz nas wszystkich Twoim pokojem, abyśmy wspólnie sławili Twoją dobroć. Prosimy o to przez Chrystusa, Pana naszego.
Amen.
No, a teraz opłatek do ręki i buzi. Mnie nie całować, bo co roku mam katar o tej porze. Wszystkiego dobrego.
Raz w roku się wycałował, chociaż a ja tak ci mówiłam, że wiesz co. Teraz to ja wiem, ja myślałam,